Ej, mogę się ciebie o coś zapytać?
Jasne, co się stało.
Pamiętasz tego gościa, co się wprowadził dwa tygodnie temu do mieszkania nade mną?
Tego dziwnego, co zawsze patrzył przez okno na podwórko.
Tak, właśnie on. Wczoraj wieczorem coś dziwnego się stało.
Co takiego?
Siedziałam w salonie, oglądałam serial i nagle usłyszałam, jak coś ciężkiego upada na podłogę nad moją głową.
Może coś mu spadło?
Tak myślałam, ale potem to się powtórzyło. Ciągle jakieś stuknięcia.
No dobra, to co zrobiłaś?
Poszłam na górę i zapukałam do niego, ale nikt nie otworzył.
Może go nie było?
Nie, światło było zapalone, a ja słyszałam, jak coś porusza się w środku.
To czemu nie otworzył?
Nie wiem, ale dzisiaj rano dostałam wiadomość od właściciela budynku. Proszę nie niepokoić mieszkańców na górze, nikt tam nie mieszka od kilku miesięcy, mieszkanie jest puste.
Żartujesz sobie? Przecież widziałaś gościa w oknie.
Wiem, widziałam, ale teraz to już nie wiem, co widziałam.
Czekaj, to wygląda jak odcisk ręki.
Nie wiem, ale chyba dzisiaj nie wracam do domu.